Witam Państwa serdecznie. Chciałabym przedstawić Ryszarda Boryczkę, który zajmuje się różnymi rzeczami, które są związane z naszym zdrowiem. I chciałabym go zapytać dzisiaj między innymi, jak wygląda praca bioenergoterapeuty, diagnostyka problemu i jakie są oczekiwania danego klienta.
To właściwie zależy od tego, z jakim problemem przychodzi klient. Na chwilę obecną wygląda to tak, że ludzie przyzwyczaili się do tego, że przychodzą do lekarza, umawiają jakieś spotkanie i zazwyczaj to jest jedno spotkanie, jest to jeden problem. Czyli jeżeli ktoś przychodzi z kolanem, a ma również problem z biodrem, no to niestety tylko i wyłącznie jedno spotkanie, a na drugie musi się umówić później. Natomiast praca bioenergoterapeuty wygląda w ten sposób, że sprawdzam, z jaką potrzebą przychodzi klient, z jakim problemem przychodzi. I tutaj jest ważna umiejętność zadawania pytań w odpowiednim kierunku, żeby iść i obserwować, jak działa ciało, czyli jak mowa ciała wygląda tego potencjalnego klienta. I poprzez klient sam, poprzez opowiedzenie to, jaki ma problem, on jednocześnie, jakby jego ciało już pokazuje pewne sygnały, gdzie leży głębszy problem. Czyli jak będę zadawał pytania, które są jakby opisane w medycynie germańskiej, czy też biologii przekonań, idąc tym tropem, ja zadając pytania robię jednocześnie diagnozę całego organizmu, widzę, gdzie ten problem jest ukryty, gdzie jest ten problem większy. I zazwyczaj klient, jeżeli te pytania zadajemy w odpowiedni sposób, to klient zadaje pytania, ale jednocześnie sam siebie czy sam nas nakierunkowuje poprzez to, gdzie był, co robił, jakie rzeczy wcześniej, jak próbował rozwiązać ten problem, czyli z kim się spotkał, czy był na jakichś terapiach. Więc zadajemy takie pytania, czy coś z tym robił, czy coś w tym kierunku robił. Trzeba nakierować go na inne jakby podejście do zdrowia, całościowe, a mianowicie jak wygląda jego ćwiczenia, codzienna, powiedzmy, dieta, jak wygląda powiedzmy to, gdzie pracuje, co robi, jakie ma relacje w domu, jakie ma relacje w pracy, ponieważ to wszystko ukierunkowuje właśnie na to, że odpowiedzi będę miał bardzo dokładne. Zbieram te wszystkie informacje. Tutaj chodzi o to, żeby tą pamięć też mieć dosyć dobrą, ponieważ czasami klient nie chce, żeby było to notowane, więc trzeba byłoby to wszystko zapamiętać. Czyli poprzez zadawanie pytań i odczytywanie tego, co mówi człowiek, co mówi jego ciało, mamy nie tylko zrobioną, przygotowaną dosyć dokładną diagnozę, ale również mamy oczekiwania klienta. I często klienta oczekiwania są bardzo ukierunkowane, czyli na przykład on mówi, co by zrobił, a czego by nie zrobił, czyli że pójdzie do takiego, a innego specjalisty to już nie chce pójść. Z dietą to może coś zrobić, ale niekoniecznie aż tak szybko i aż tak drastycznie. Więc wtedy trzeba byłoby ukierunkować go, jak szybko chciałby uzyskać znowu stan zdrowia, czyli wrócić do tego stanu zdrowia. Jeżeli jest to coś, co jemu tylko doskwiera od czasu do czasu, nie jest to aż tak palący problem, wówczas klient nie będzie konieczny, nie będzie skłonny do tego, żeby coś w tym aż tak szybciutko zmienić. Natomiast jeżeli nadamy temu kierunek, gdzie to idzie, w jakim to kierunku idzie, jeżeli przekonamy klienta, że rzeczywiście nie idzie to w dobrym kierunku, że już pierwsze sygnały od swojego ciała, od organizmu dostał, co się dzieje, żeby tego nie bagatelizował, wówczas można przekonać do tego, aby już zaczął coś z tym robić. I niekoniecznie tutaj ja muszę kierować kogoś do siebie, żeby ktoś przyszedł koniecznie do mnie, ponieważ no, moja praca nie polega tylko na tym, żeby gromadzić tych klientów i żeby tylko moją metodą coś robić, tylko nadaję po prostu klientowi kierunek, daję pewne sygnały, gdzie szukać rozwiązań tego problemu. Bardziej moja praca polega nie tyle co na bezpośrednim rozwiązywaniu problemu przeze mnie, co pokazywanie klientowi, w jaki sposób sam ma rozwiązać problemy. Nie tylko te, które ma na chwilę obecną, z którymi przyszedł, ale jak rozwiązywać ogólnie inne problemy, które będą mogły mieć następstwa tego, co akurat robi. Wskazuję również, jak przygotowywać diety, że nie jest to jakaś tam skomplikowana rzecz. Utarło się, że robienie diet jest to coś naprawdę trudnego, skomplikowanego i że specjalistyczne kursy trzeba do tego mieć. Wcale nie jest to prawdą. Wystarczy tylko i wyłącznie wiedza, nawet samoucy mają dużo większą wiedzę, aniżeli po szkołach specjalistycznych, nawet na kursach, które trwają rok czy 2 lata, czy jakieś tam studium, czy nie wiem, czy są studia w tym kierunku. W każdym bądź razie Uczę ludzi, jak mają postępować, jak jest zbudowany ich organizm, uczę tych rzeczy, które dla kogoś mogą być bardzo trudne. Ja rozumiem, że pewne zawody chronią się przed tym, żeby nie powiedzieć klientowi za dużo i sami to będą chcieli za niego wykonać pracę, przygotować. Natomiast moja praca jest troszeczkę inna. Ja opowiadam dokładnie, co klient ma zrobić, na co ma zwrócić uwagę, że jest coś takiego jak biorytmy, że jest coś takiego jak fazy księżyca, że jest coś takiego jak praca organów w odpowiednim czasie, jak wygląda samoregeneracja organizmu, kiedy ona następuje, co należy robić, jak banalnie proste rzeczy wykonać, ćwiczenia, które powodują, że jego stan zdrowia będzie coraz lepszy. I ewentualnie, gdyby z moich usług nie chciał skorzystać, ja naprowadzam klienta w taki sposób, że jeżeli pójdzie do jakiegokolwiek specjalisty, to będzie wiedział, jakie pytania zadać temu klientowi, przepraszam, temu potencjalnej osobie, która ma mu pomóc, czy to będzie lekarz, czy to będzie jakikolwiek specjalista z dowolnej dziedziny, czy dietetolog, czy powiedzmy inny może energoterapeuta, bo czasami jest tak, że taki ktoś, kto ma problem, przyjdzie nie tylko do jednej osoby, ale będzie prosił o poradę kilku osób. No chyba że jest to ktoś zupełnie z polecenia, no to ta osoba przychodzi i w pewnym sensie w ciemno wchodzi i mówi od razu o swoich problemach, oczekując jakichś rozwiązań. I czasami są to rozwiązania niekonwencjonalne, ale są bardzo ciekawe, bardzo proste. Tą diagnozę można dokonać dosyć prosto, a mianowicie obserwując właśnie człowieka, w jaki sposób się zachowuje, co robi. Ja wcześniej miałem możliwość pracy z wieloma ludźmi, prowadziłem działalność gospodarczą, firmę przez wiele lat, właściwie to były ponad 2 dekady, w których miałem kontakt bardzo duży, telefoniczny, jak również osobisty, z olbrzymią ilością klientów. Dziennie dochodziło do kilkuset ludzi nawet. To były króciuteńkie spotkania, które trwały od minuty do kilku minut, ale moje zmysły zapamiętywały mowę ciała i przełożyłem sobie tą mowę ciała ludzi już na to, czym się zajmuję, czyli na zdrowie. Na zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Wiem, kiedy ktoś mówi prawdę, kiedy próbuje skłamać, czy mówi nie do końca prawdę. Więc jest taka możliwość, żeby to wszystko zweryfikować. Oczywiście nie trzeba mieć aż tak wielkiej wiedzy na ten temat, żeby to wszystko sprawdzić. Nie trzeba mieć aż tak dużych zasobów wiedzy naukowej czy jakiejkolwiek innej praktycznej, żeby to stwierdzić. Dosyć dużo pytań miałem zadawanych, jak to jest, czy to jest prawda, czy nieprawda, czy rzeczywiście ta diagnoza jest właściwa, czy nie, ale okazuje się, że jest zgodna z tym, co ludzie robili sobie badania na przykład laboratoryjne, czy też badania krwi, czy wielu innych rzeczy. I okazało się, że te wszystkie wyniki były bardzo, bardzo zbliżone, co oznacza, że są metody, które nie potrzebują żadnych urządzeń, a są bardzo skuteczne w określeniu stanu zdrowia. I klient, który do nas przychodzi, po prostu mówi, co go boli, mówi, jak widzi rozwiązanie, mówi, ile jest gotów za to wszystko zapłacić, jakie są konkretne jego oczekiwania. Ja mogę jedynie podać swoje możliwości alternatywne, podaję ich więcej i daję wybór klientowi. Tak samo jak on dokonuje wyborów, ja daję mu wybór nie jednej, a wielu możliwości, niekoniecznie moich, wielu innych sposobów, gdzie należy szukać tej pomocy, czy w internecie, czy u jakichkolwiek innych ludzi. Jest to bardziej powiedzmy taka porada i na bazie tej pierwszej rozmowy, tej porady klient podejmuje decyzję, co robić dalej. Ostatnio dosyć dużo pytań było, czy można się tego nauczyć, bo jest dosyć dużo bioenergoterapeutów, są ludzie, którzy nie potrafią zweryfikować, czy w dobrym kierunku idą, czy akurat taki terapeuta, lekarz, czy ktokolwiek inny mógłby im pomóc, czy nie. Zaufanie już medyczne troszeczkę spada. Dlatego tych zapytań było więcej, co zrobić, jak ja mogę sprawdzić, jak ja mogę zweryfikować tego terapeutę, jak ja mogę zweryfikować, czy to, co ja robię, jest dobre, czy ja idę we właściwym, czy ja idę w dobrym kierunku, gdzie jest ta prawda, czy to nie będzie miało jakichś tam późniejszych konsekwencji. No więc postanowiłem podzielić się pewną wiedzą, która wydaje mi się, że no nie jest trudną, jest to w miarę prosta do osiągnięcia, nawet można podstawy tej wiedzy, weryfikacji odczytywać w miarę prosto. I teraz postanowiłem się podzielić się tą informacją poprzez napisanie książki, w której chcę nauczyć tych ludzi, którzy są zainteresowani taką wiedzą w bardzo krótki, bardzo przejrzysty, bardzo klarowny sposób, aby mogli sami korzystać z tego. I teraz tą wiedzę oczywiście można zweryfikować, tam jest mnóstwo przykładów, można zastosować w dowolnej dziedzinie życia, w życiu codziennym. Nawet powiem tak śmiesznie, że mieliśmy kiedyś taką zabawę, taką grę w trzy kubki, gdzie zastanawialiśmy się, jak to jest, że Mamy 1/3 szans, żeby odgadnąć, a są ludzie, którzy odgadują to za każdym razem. I okazuje się, że jest na to metoda, jest na to sposób, żeby za każdym razem to wiedzieć. Czyli możemy podzielić jakby świat w taką rzeczywistość, która jest jawna, którą widzimy naszymi zmysłami, czyli widzimy oczami, czy też słyszymy i nie podlega to jakiejkolwiek dyskusji, ponieważ jest to ujawnione, tak? Jest to rzeczywistość ujawniona, czyli to jest ta jawna, z którą mamy do czynienia, z którą codziennie się spotykamy, ale jest również rzeczywistość niejawna. Jak ją czytać? A mianowicie co to takiego? To jest co jest ukryte, czyli możemy sprawdzić kogoś charakter, możemy sprawdzić czy kogoś intencje, możemy sprawdzić powiedzmy pracownika przyszłego pod kątem jego pracy, czy dobrze wykona. Możemy to sprawdzić w dowolnym aspekcie życia. Czy powiedzmy ktoś mówi do nas prawdę, czy nie, czy możemy zaufać tej osobie. Żeby się nie rozgadywać, możecie skorzystać z tej wiedzy i jest ona napisana banalnie prostym językiem. W sumie to w jeden weekend można opanować tą wiedzę. I tytuł książki jest właśnie Jak czytać rzeczywistość niejawną. Są tam ćwiczenia praktyczne, które pokazują właśnie ten sposób prościutki do nauczenia. Jest tam wiele możliwości do wyboru, w którym kierunku pójdziecie. Nawet jeżeli ktoś studiuje coś, a ma do zdania testy, to te testy może zdać, od razu trafić właściwe odpowiedzi. Nie musicie mi oczywiście wierzyć, możecie to po prostu sprawdzić i najlepiej byłoby, jeżeli po prostu weźmiecie tą książkę do ręki i sprawdzicie. Wtedy zobaczycie, że to nie jest aż takie trudne. Nie wiem, czy masz, Kasiu, jeszcze jakieś pytania.
Tak, chciałam zapytać, czy każdy może się tego nauczyć? Jak można być takim człowiekiem, żeby przyswajać tak szeroką wiedzę, żeby napisać dużo na ten temat? Czy to wymaga jakiejś predyspozycji, kwalifikacji, czy potrzebna jakaś intuicja? Czy każdy po prostu może się tego nauczyć?
Tak, jeżeli chodzi o weryfikację powiedzmy prawdy, czy też zobaczenie tej tak zwanej <laughs> niejawnej rzeczywistości, nie jest to aż takie trudne. Tylko że ludzie nie chcą się dzielić tym. Ci, którzy wiedzą, niekoniecznie chcą się dzielić, a jeżeli się podzielą, to tak niechętnie i to nie do końca powiedzą wszystkie rzeczy, plusy, minusy, ponieważ czasami to wyjdzie, czasami nie wyjdzie. Ja starałem się podzielić w miarę możliwości jak najdokładniej. Myślę, że po zrozumieniu, przeczytaniu tej książki jesteście w stanie Bardzo szybko opanować tą wiedzę. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany oczywiście jakby poszerzeniem tej wiedzy, to jest również możliwość poszerzenia i stworzenia z tego nawet powiedzmy zawodu. Więc nie są to trudne rzeczy. Oczywiście no, wymaga otwartości, tak jak wszystko. Nie mówimy z góry, że coś jest trudne czy łatwe, tylko sprawdź, zobaczmy, tak, czy to jest łatwe. Tak samo napisanie pierwszej książki nie było łatwe, ale w momencie, kiedy już wziąłem komputer, czy wziąłem długopis i zacząłem to pisać, to okazało się, że to nie jest trudne, to są naprawdę proste rzeczy. Pierwszą książkę napisałem w ciągu jednego miesiąca. Tyle czasu, ile miałem, to tyle poświęciłem, ale po miesiącu już ta książka powstała. I to jest książka właśnie tym, czym się zajmuję, o kontrowersyjne terapie, uzdrawiające procesy, czyli też pokazuję, jakby pisałem o rzeczach prostych, o rzeczach, które spotykam się na co dzień i pokazuję ludziom, w jaki sposób mają szukać wokół siebie, co powoduje ich problemy zdrowotne i jak szukać rozwiązań. Ponieważ wiele rzeczy jest takich, które wydają się banalne, a mogą okazać się znaczącymi rzeczami. Natomiast to nie jest trudne, to nie jest tak, że ktoś mówi, to ja tam rok, 2 lata studiów, czy jakieś specjalistyczne kursy muszę przejść. Myślę, że wystarczy zacząć od książki, tak? Zacząć od książki, zobaczyć, zaangażować się, sprawdzić i okaże się, że to wcale nie są trudne rzeczy. A co więcej, ta wiedza, te umiejętności mogą no, w niejednym przypadku uratować nam naprawdę skórę, spowodować, że unikniemy jakiegoś konfliktu, problemu i będziemy widzieć rzeczy, które normalnie wzrokiem nie można zaobserwować. Więc myślę, że napisałem to w dosyć prosty sposób, taki, który będzie zrozumiały dla każdej osoby i dla studenta, i dla osoby, która wykonuje, nie wiem, jakikolwiek zawód, czy jest szefem, potrzebuje po prostu zweryfikować, sprawdzić pracowników. Oczywiście róbmy to etycznie, nie możemy, powiedzmy, jeżeli już mamy tą wiedzę, umiejętności, to po prostu, żeby nie przeginać w drugą stronę i zachować etykę i nie wchodzić za bardzo w prywatność drugiej osoby, żeby nie przekraczać pewnych granic, ale to myślę, że to chyba jest oczywiste.
Tak, więc wiem, że są problemy dużo gorsze niż normalne choroby. I czy mógłbyś powiedzieć, jak można je zdiagnozować? Czy wiesz, jak to zrobić?
To znaczy masz na myśli Reklamujących raka czy innych rzeczy, tak? Tego typu rzeczy. Okej. Miałem dosyć dużo zapytań. Zajmuję się bioenergoterapią i dosyć dużo pytań było, jak ja mam zdiagnozować, że to akurat mam problemy ze stawami, z kręgosłupem, czy jakiekolwiek inne problemy. Okazuje się, że najważniejsze jest na samym początku sprawdzenie, zdiagnozowanie, z czym jest problem. Często ludzie przychodzą do lekarza i zastanawiają się, mówią, tu mnie boli, czy tu nawet nie potrafią określić, po prostu paluszkiem wskazują, co ich boli. A może się okazać, że ten palec jest złamany, dlatego wszędzie ich będzie bolało, tak? I diagnoza powinna być, że palec jest złamany, ale tak poważnie, nasze ciało daje nam ciągle jakieś sygnały. Cały czas jesteśmy informowani o jakichkolwiek zagrożeniach, czy to jest ból głowy, czy to jakieś małe mrowienia, czy ukłucia. Mamy w tej chwili dostęp do internetu, do tej wiedzy, gdzie moglibyśmy wpisać, co się dzieje, jakie są objawy na chwilę obecną i spisać więcej danych. Moglibyśmy sprawdzić, co takiego się z nami dzieje. Oczywiście problemem jest to, że edukacja kuleje jest na bardzo, bardzo słabym poziomie. Co to znaczy? To znaczy, że nie jesteśmy edukowani w tej kwestii. Uważamy, że jest to bardzo trudny temat, że ktoś, kto chodzi tam powiedzmy w białym fartuchu czy w garniturze, bo to w zależności od kraju, że ten człowiek powinien mieć większą wiedzę. Oczywiście może mieć większą wiedzę, może się pasjonować takimi rzeczami. Ja jestem z tej kadry, z tej starszej daty, w której, tej starej szkoły, gdzie jak do lekarza się szło, to lekarz wiedział wszystko, tam po prostu ewentualnie miał jakieś książki, w których podpowiadał. No niestety z przykrością muszę stwierdzić, że sam potrzebowałem też pomocy po wypadku i gdy poszedłem do szpitala, to modliłem się tylko, żeby był internet, <laughs> dosłownie, ponieważ jeżeli nie będzie internetu, to lekarz nie postawi diagnozy. No oczywiście ja nie mówię tu o wszystkich, bo znam bardzo dobrych lekarzy, którzy naprawdę stawiają bardzo fajną, szybką diagnozę, wiedzą, o co chodzi. W większości są to ludzie starsi, którzy rozumieją pewne rzeczy, są to ludzie z tej tak zwanej starej szkoły. I dosyć dużo pytań zadawano mi, jak to może być coś gorszego od raka. Tak, może być, ponieważ jak przejrzymy statystyki w Głównym Urzędzie Statystycznym w Polsce, to możemy zorientować się, że około 50% zgonów jest na układ krążenia, tak? Układ sercowo-naczyniowy. Co to znaczy? To znaczy, że nasze zaniedbania zdrowotne, po prostu jedzenie, tak, czy brak ćwiczeń, czy wiele innych rzeczy może spowodować, że będziemy mieli coś gorszego od raka. Co to znaczy? To znaczy, że możemy mieć zawał, wylew, udar i to będzie nagle. I nie ma człowieka. Był sobie człowiek i go nie ma, tak?
Więc ja uważam, że są rzeczy, które są gorsze, są rzeczy, które są bagatelizowane i uważamy, a co tam, to nieważne, to nic się nie dzieje, na razie, a to jakieś drobne rzeczy są, tak? Tych pytań było tak dużo, że stwierdziłem, że dużo łatwiej będzie mi spisać te wszystkie rzeczy. Spakowałem te rzeczy, najtrudniejsze sprawy, które ja uznałem, że są, to napisałem 9 problemów, 9 palących problemów. Napisałem w książce o tych problemach, gdzie pokazałem, w jaki sposób są te sygnały, co się takiego dzieje, jak należy to weryfikować, diagnozować, gdzie szukać powodu, dlaczego leki niektóre działają, dlaczego one nie działają, dlaczego nawet najlepsze leki nie chcą działać, a powinny działać. I teraz chodzi o przejrzenie się temu jakby z szerszej perspektywy, z punktu obserwatora, ale pod innym kątem. Ludzi, którzy mają troszeczkę inną wiedzę, gdzie można sprawdzić, jaki jest prawdziwy powód, bo umówmy się szczerze, że niestety na studiach medycznych nie jest to omawiane. Ktoś ma jakąś wąziutką specjalizację. Nie mówię, że jedynie pasjonaci wiedzy medycznej, czy medycyny Dalekiego Wschodu, czy tam medycyny starosłowiańskiej są w stanie to jakoś najlepiej rozpatrzyć, ale możemy to zrobić sami, tylko musimy wiedzieć, musimy się rozejrzeć, musimy zobaczyć, ale musimy wiedzieć gdzie, musimy mieć jakiś kierunek nadany. I w tej książce bardziej ta książka jest nie tyle co rozwiązywaniu problemów, a pokazaniu kierunku, jak samemu możemy nauczyć się rozwiązywać problemy od tych naprawdę banalnie prostych po problemy naprawdę poważne. Nie tylko możemy rozwiązywać te problemy, ale nawet im zapobiegać, tak? I zobaczyć, ulepszyć, polepszyć sobie nawet swój styl, sposób życia. Książka ma tytuł Kontrowersyjne terapie uzdrawiające procesy. Myślę, że jest to prosto napisana książka, nie jest długa, ma niecałe 200 stron, więc myślę, że powinno to zająć jakieś jedno popołudnie. Ale będziecie mogli wiedzieć, co takiego jest nie tak w organizmie, co takiego powoduje, że nawet najlepsze lekarze, czy najlepsze terapie, czy nawet powiedzmy najlepsza dieta mogłaby nie zadziałać. I co zrobić, żeby te rzeczy, które przeszkadzają, żeby wyeliminować. Jakby uzupełnieniem tej wiedzy, którą możecie nie do końca zrozumieć. Ja pisałem oczywiście takim językiem bardzo przystępnym, bardzo prostym, Ale jeżeli będziecie chcieli zbadać bez urządzeń specjalistycznych, chociażby pola magnetyczne, jakie są, czy dane na przykład w domu macie Wi-Fi, czy to jest bezpieczne i tak dalej, na ile jest to bezpieczne, czy ta dieta jest właściwa, czy nie jest właściwa. Możecie posiąść tą wiedzę weryfikacji, jakby diagnostyki w ciągu praktycznie jednego popołudnia dla niektórych, dla niektórych jednego dosłownie weekendu. I druga książka ma tytuł Jak czytać rzeczywistość niejawną, czyli rzeczy, których nie widzimy, nie rozumiemy, nie wiemy dlaczego takie, a inne są, a potrzebujemy wyjaśnień. I nie zadowalamy się, jest tak, bo jest, bo tak nauka stwierdziła, bo tak po prostu takie są badania i publikacje, więc możecie to weryfikować, możecie poddawać wątpliwość, a tam znajdziecie, myślę, że dosyć trafne odpowiedzi.
Dziękuję.
Ja również dziękuję, pozdrawiam.